Pokłosie naszego protestu na rynku, który odbył się całkiem niedawno, postanowiliśmy przekazać panu prezydentowi naszą petycję. Panie prezydencie, nie zamykaj. Odnosi się ona do zamykania oddziałów szpitalnych, przede wszystkim oddziału dziecięcego. Niestety, po 15 minutach oczekiwania wyszedł do nas wyłącznie pan wiceprezydent Burbin, który zbył nas po prostu procedurami. A gdy został zapytany przeze mnie, czy w takim wypadku on może poświęcić nam minutę, krzyknął, że nie i schował się do swojego gabinetu. Ale niestety nie odpuścimy, będziemy dalej walczyć o niezamykanie oddziałów dziecięcych w naszym szpitalu. I nie tylko dziecięcych, bo wszyscy wiemy, że kardiochirurgia jest na następnym miejscu.
Jak się czujecie potraktowani?
No, czujemy się potraktowani, no... Nasuwają mi się wyłącznie niecenzuralne słowa, ale po prostu moim zdaniem władza otwarta na ludzi, jak to kreował się pan prezydent, nie zbywa obywatela, który przychodzi w istotnej sprawie z poparciem ponad 50, jak tutaj widzimy, osób, prawda?
Z przykrością także przyjmujemy do wiadomości, że ostatnimi czasy staliśmy się jakby osobami, w którą stronę lecą liczne komentarze z takiej strony, że jesteśmy działaczami politycznymi, robimy jakąś kampanię. My naprawdę nie mamy nic złego na myśli, poczynając działania właśnie takiego pokroju. Nam naprawdę zależy na szpitalu i ja wiem, że wiele osób to dziwi, bo jesteśmy młodzi, tak? Ale no przykro nam, no, ktoś musi o tym szpitalu myśleć, jeżeli nikogo nie rusza w głębszy sposób ze starszych osób, no to muszą być, to my młodzi musimy po prostu być, tak? Bo co się stanie, jeżeli, nie wiem, czyjaś babcia czy mama trafi do szpitala, tak? Naprawdę nasze intencje nie są złe.
Liczyliście dzisiaj na rozmowę, myślicie, że ona sama coś da? Na co liczycie?
Szczerze mówiąc, chcieliśmy przekazać petycję panu prezydentowi i tak naprawdę nie chcieliśmy siadać do rozmów, bo wiemy, jakby się to skończyło. Pan prezydent po prostu ogólnikowo opowiedziałby o swoim planie naprawczym, że on jest i że mamy na niego czekać. A my nie możemy czekać, bo za chwilę pan prezydent przestanie być prezydentem, wyjedzie sobie do Gdańska, a to my tutaj zostaniemy. Nie będzie tych starych radnych za 10, 15, 20 lat. Za 10, 15, 20 lat to my tutaj zostaniemy, nie on. Część z nich odejdzie na emeryturę. A cały czas mówi się tylko o tym, że młodzi wykorzystywani są w kampanii politycznej. Dostałem zarzut od biura pewnego posła, że prowadzę kampanię wyborczą Marka Nowaka. Ja go tutaj nie widzę. Widziałem go na naszym proteście, ale tak jak powiedziałem podczas protestu, tak powiem teraz. Nie dałem mu mikrofonu, nie miałem takiego zamiaru. I naprawdę chciałbym z tego miejsca poprosić posła Szymańskiego i całe jego biuro, aby nie mieszali szpitala do kampanii politycznej. Zarzucali to mi, że robię to dla Nowaka, po czym następnego dnia poseł Szymański ogłosił swoją piątkę, w której głównym, pierwszym i największym zarazem punktem był szpital.